No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dzisiaj dziadek wam pokaże dwie talie, dwie. Zacznijmy może <clears throat> dwie talie paladyna, tak? Zacznijmy tutaj może od Mech Paladin. Zobaczymy, jak on sobie radzi tutaj. No, jak widzicie, rang 10 diament, ale zobaczymy. No, dawno nie grałem nim. Jest to bardzo dobra talia, zobaczymy. Ok, zagrajmy tutaj jakiś pojedynek, tak żebyście widzieli, <clears throat> co jest grane. No, co jest grane. Szukamy godnego przeciwnika, oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście. Najdzie się? Najdzie. <laughs> Oczywiście, że najdzie się. <laughs> Jest. Nie wiem, czy oglądaliście ostatnio filmik na moim kanale, co nawiązałem do Karguli i Pawlaków, jak byli w Ameryce.
Moje serce to jedność z wiecznym
<laughs> Najdzie się, panie September? <laughs> No dobra. Jak nie, to radzę obejrzeć. Okej. No dobra. Zacznijmy grę, no. <laughs> Co tu robić? Co tu robić? <laughs> Okej. To drożyzna straszna. <laughs> Drożyzna. Zostawię jedną może. Zostawię jedną. Okej. No zobaczymy. Może się najdzie lepiej. <laughs> O, już widzę, że lepiej. Okej. <laughs> Jeszcze z monetą gramy, złotą. <laughs> Złote monety, no to jest dobrze. Ło, bomblarza puścił. Masakra, masakra. Weź tu graj, no weź tu graj. <laughs> Co teraz robić? Mecha pojedzie czy nie? Co tu masz? Pan, C1. No tak, pojedzie, oczywiście, nie możemy tego rzucić. Miejcie na uwadze. Dobra, no z prowokację jakąś walniemy, prowokację, no. Ma boską tarczę, no to dwa razy musi jechać. <laughs> To... I tak pojedzie, i tak, no. <laughs> Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że tak. No dobrze, ale troszeczkę tutaj osłabimy go, no. Osłabimy, okej. No dobra, teraz to rzućmy może, nie wiem. Nie wiem to sam, co robić mam. <laughs> Nie wiem sam, co robić mam. Okej, no coś tam szuka, szuka. Pewnie najdzie się, pewnie się najdzie. <laughs> Coś. <laughs> Ła! Wiewióry puścił, <laughs> wiewióra. Wow, wow, wow. Ho. Ale kombinuje, ale kombinuje. No dobra, trudno. Boskie tarcze, może dajmy boskie tarcze, taką kartę z boską tarczą. Ten dostanie, dostanie. Ale nie zajmuje się tym wiewiórem. Okej. Okay. Ła, mówi, doceniam to. <laughs> Nie. A jak wiewióra walniemy, to on wtasuje, wtasuje, no. Będzie tam przyzywał. Nie, nie wiem, czy to dobra opcja. No ale to już zostawiam wam. Zostawiam wam. Jak tu grać, jak tu grać? Dziadek robi co może. <laughs> Ła, to pięknie. Zobaczcie, co on tu nawyprawiał. <laughs> Jedzie tu, jedzie. O, oczywiście, wiewióry wtasował. <laughs> O tym była mowa. <laughs> No dobra. Okej, zastawmy się jakąś prowokacją może, co? Wybierzmy coś tego samego typu. <laughs> Okej, no mamy trzy do wyboru. Trzy do wyboru. Weźmy tu może... Albo dobra, weźmy... Chciałem tik-taka wziąć. <laughs> Tik-taka. Ale może wezmę to. Okej. Może to się przyda.
Daj temu stronnikowi lepsze przygotowanie.
No dobra, tu musimy lecieć. Pancerza nazbierał. To jedźmy na ten pancerz. No już tu wiewióry puszcza. <laughs> Co karta to wiewióra.
Wszystko da się załatać.
Ła, cieśla, cieśla jeszcze <laughs> będzie tu działał. Pięknie, pięknie to robi. Wow, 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 wow. Zobaczcie. <laughs> Zagram dzisiaj. Ła, ma zrywa. Nie, prowokację. Ła, tu jeszcze tego walnął. Wow, wow, wow. O nie, tego nie chciałem. Myślałem, że to jakiś dłuższy pojedynek będzie. No trudno, dobra. No okej, no mamy zwycięstwo, dobra, no trudno. To był paladyn mech. <laughs> Mech. Zagramy teraz sobie takim paladynem, może dłuższy pojedynek jakiś będzie, tak? Dłuższy pojedynek. Okej, zagrajmy takim paladynem. Okej. No i już tu będziemy działać, no. Specjalnie dla tych, co lubią dłuższe pojedynki, tak? Dłuższe. Tutaj nic ciekawego nie obejrzeliście, no trudno. Ale liczę tam jeszcze jakieś komentarze, w komentarze jakieś dajcie, no to coś tam opowiem o tych mechach, <laughs> że tak powiem,
Zaprowadzę tu porządek.
co przed chwilą grałem. Może Przedstawię wam w następnym odcinku taką talię, jak ona wygląda. Jakbyście chcieli, jakbyście chcieli. <laughs> Jak tam będziecie subskrybować mój kanał, no to okej, no to będziemy tutaj, będę robił co mogę, <laughs> co mogę. Okej, no dobra, tu myślę, że to zostawię, co? Czy nie? Czy szukać czegoś? Jaj, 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 jaj. Dobra. Może zostawię najwyższą tym razem. <laughs> To może będzie porażka. <laughs> Wtedy mówiłem, że drożyzna, zostawiam te małe. <laughs> Te małe. Okej, zostawiam największą. <laughs> Największą. No dobra, zagrajmy coś. No bo na to nas stać tylko, no. <laughs> Nic więcej, nic więcej. Tylko na to nas stać. Dobraliśmy jakąś karcioszkę, chwalebna obrona. Wow, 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 wow. <laughs> Już jedzie tutaj na niego. <laughs> No dobra, tu mamy takie nasycenie, Sir Denatrius. <laughs> To on tam dostaje coś, no. Coś tam dostaje. Teraz nic nie zagramy. Rekruta w srebrnej dłoni. <laughs> Tylko w srebrnej. <laughs> Okej. No dobra, on tu dobiera, dobiera, dobiera jak nie wiem. <laughs> No ale musi coś rzucić. Coś ma tu dwa. <laughs> Jak nie, to pojedzie demonicznymi szponami. <laughs> Ale nazwa, co? <laughs> Demoniczne szpony. No dobra, czekamy, czekamy. No zobaczymy, czy to będzie w miarę długi pojedynek, czy nie. Czy nie. No ląd się pali. Ląd się pali to. Nie wiem, czy to nie wesoło, <laughs> nie wesoło. <laughs> Nie no, jedzie. No tak jak mówiłem, tak jak przypuszczałem, to pojedzie tym. Okej. No dobra, ale tu <clears throat> Sir Denatrius dostaje, dostaje. Okej. Jest to dobra opcja. No dobra, zagrajmy to może, co? No bo na to nas stać, no nic innego. <laughs> Nic innego. Znowu tu kombinuje, szuka czegoś, szuka. Szukajcie, a znajdziecie. <laughs> Oczywiście.
Szukajcie, aż znajdziecie. I już tu coś. Relikt. Relikt. Ha, ha, ha. Jeszcze mu mało, jeszcze jedzie. Ha, ha, ha. Pojechał, aż miło. No ale dobrze, dziadek się nie przejmuje, jak widzicie, tak? Nie przejmujemy się. <laughs> Nie walimy pięścią w stół. Nie. <laughs> Dobra, szukajmy tu. Mamy taką karcioszkę. Okej, no mamy 3 do wyboru. Coś tu wybierzemy, no coś tu wybierzemy. Ale co, ale co? No co wyście wy zrobili? <laughs> Co? No dobra, ja sobie wezmę może. No dajcie mi chwilunię, dajcie mi chwilunię. <laughs> Trudny wybór, powiem wam, trudny wybór. Co tu brać, co tu brać? Tu mamy jedną chwalebną już mamy, więc tutaj bym chyba raczej tego nie brał, tak? Może weźmy ten przypływ. <laughs> Witalności. <laughs> Witalności. No dobra, zagrajmy. Okej. Przy okazji do zdrówka dajemy tutaj bohaterowi to, co zadał, no to odzyskaliśmy, że tak powiem. Ale już zaczyna. Atak skondensowany. <laughs> Wow, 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 wow. No dobrze, jeszcze raz. No ale jak widzimy tutaj Donatrius dostaje. No dobrze, co teraz? Może jakiegoś smoczka przyzwiemy, co? Jakiegoś smoczka. <laughs> Okej, dobra. No weźmy to może, nie wiem, smokowiec zmierzchu. <laughs> Czy tkacza brać? Nie, to 9 kosztuje. Masakra, tu mamy dużo kart drogich. Teraz weźmy taniej może. <laughs> Może coś tańszego. <laughs> Może coś tańszego. Okej, no dobra. Czekamy, czekamy. <laughs> Ła, to trucizna, jadowita skorpiada. <laughs> Nie dobrze, nie dobrze. <laughs> Pojedzie, to nie, się nie pozbieramy. Co? <laughs> Nie pozbieramy się. No dobra. Zobaczymy co będzie. Zobaczymy, co będzie. Oglądajcie, oglądajcie. Ha. Jak ktoś subskrybuje, no to To dobrze, bo nie przegapi następnego odcinka. <laughs> Nie przegapi następnego odcinka. <laughs> To radzę subskrybować. <laughs> No dobra, zagramy to. Zagram to. Może mój błąd, no ale on tu dostaje za każdą kartę, ok. Tutaj musimy polecieć, no trudno, trudno. Ha! Jedziemy tutaj, wyczyścimy stół. Ok, jakieś rekruta w srebrnej dłoni, to walne, no walne. Jeszcze było mnie stać na to. <laughs> Żeby w srebrnej dłoni walnąć rekruta. Ła, nauczyciela <laughs> szkółki. <laughs> Nauczyciel szkółki. No to teraz co? Ła, zobaczymy, pojedzie z nim czy nie. Trzy obrażeń jeszcze. Wow, jeszcze mu to jeszcze go walnie. Nie, rekruta walnął. No dobra, Donatius jak widzicie dostaje, okej. Ja myślę, żeby tu zagrać. Takie coś, okej. Walniemy. O. Oj, tutaj mój błąd był. Wybaczcie mi, najpierw trzeba było zagrać tego <laughs> miodziobrodego. <laughs> No i sam pierw. <laughs> No dobra, trudno, trudno. Moja pomyłka, ale tu liczę na wasze komentarze, tak? Trzeba było najpierw tu walnąć to, a nie teraz. No trudno. Ale jedzie, jedzie, miedziobrodego. Jeszcze tym poprawił. Niedobrze, niedobrze. Tu dziadek źle zagrał. No ale miejcie to na uwadze, miejcie na uwadze. No dobrze, trudno. Stało się. Stało się. Zagrajmy coś takiego może.
Naszą determinację.
Okej. To pojedziemy troszeczkę, pojedziemy. No dobrze, ten niewrażliwość miał, to musimy pojechać na niego, co? Już tam niewrażliwości nie będzie miał. Następnym razem. <laughs> Okej, relikty szuka. Wow, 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 wow. No mam nadzieję tutaj na jakiś dłuższy pojedynek. Zobaczymy. Nie tak jak poprzedni, nie tak jak poprzedni. Okej. I już tu kradzież życia. Dziadkowi i tak mało zostało, to jeszcze <laughs> chce nakraść. <laughs> Oczywiście, aż 5. Dobrze, że to pance mieliśmy, pance. <laughs> Do pancerza. Co teraz tutaj, co teraz tu robić? Co tu zagrać, co tu zagrać? Dobra, zagrajmy to może. Okej.
Światłość prowadzi cię na każdym kroku.
Zagramy to. Co tu mamy? Co tu mamy? Piękno ogrodu, jakiś sekrecik, sekrecik. 3, 2. Wow, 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 wow. Może weźmy to piękno ogrodu, zobaczymy. Ha, ha, ha. Piękno ogrodu. Okej, zagramy to.
Pamiętajmy o poległych.
Myślę, że to dobra opcja. No, ale ja tu nie jestem aż tak dobry w tę grę. Staram się coś tam pogrywać, no pogrywać. O, zobaczcie, jak tu pięknie wystawił. <laughs> 9, 4, 9, wow, wow, wow. Te, się nie pozbieramy chyba, co? <laughs> No jedzie, jedzie. Załatwi. <laughs> Załatwił. No dobra, ale tu Donatius dostaje. <laughs> Zobaczcie, ile pancerza nazbierał, jeszcze kradnie. <laughs> Nakradł tego jak nie wiem. Okej. Co tu robić? Co tu robić? Może zagrajmy coś lekkiego, co? Lekkiego. Albo dobra, okej. Przywrócimy coś do zdrówka. Okej.
Pamiętajmy o poległych.
Przywrócimy. Okej, no tu dwa małe punkty, dwa małe punkty. Dwa malutkie. No nikogo nie miał, nikogo nie miał. Okej, czekamy, czekamy. <clears throat> No, zobaczymy. Ile tu kart mu zostało? 11, 11. Wow, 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 tu z ryby ma. Ha, ha, ha. Wow, jak zaatakuje, to jeszcze plus 2. Ha, ha, ha. No świetnie, świetnie wykombinował, świetnie. Świetnie, jeszcze raz. I poleci go, <laughs> poleci. Nie. O, tu znowu nauczyciela szkółki puścił. Ha, ha, ha. Znowu jakieś jadowite skorpiony będą, czy nie? Ha, czy coś innego? Ha. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Co on tutaj wykombinuje. No dobrze, pojechał, ale coś tam przyjął jeszcze. Coś tam musiał przyjąć na klatę. Ha, ha. No dobra, może kolosa walniemy. Co, kolosa, czy nie? Walniemy kolosa, a co tam?
Okej. I jeszcze coś takiego zagrajmy. Jeszcze coś takiego. No dobra, tu 4 polecimy. 4 polecimy. Okej, pozbędziemy się.
Pamiętajmy o poległych.
Wyczyścimy, czy staramy się czyścić stół. Okej. No, jest dobrze, panowie, jest dobrze i panie. O, panie też grają pewnie, oczywiście, że tak. Ła, tu relikty będzie. <laughs> Relikty. Relikty. No zobaczymy jakie, zobaczymy jakie. Zobaczymy jakie dobiera. Wow, wow, wow. Zobaczymy. Tu dziadek się nie pozbiera. Jak tych <laughs> reliktów nazbiera. <laughs> Jak tych reliktów nazbiera, to się dziadek nie pozbiera. <laughs> No ale zobaczymy, zobaczymy. O, jeszcze jakiś relikt wymarcia. <laughs> Ale jedzie, jedzie pięknie. Zobaczcie, co on tu nawyprawiał. Co on tu nawyprawiał. Masakra normalnie, jak to mówicie, tak? Zobaczcie. Łacie! Tego nie chciałem, tego nie chciałem. Tego nie chciałem. No dobra, coś tu musimy robić teraz, ale co? <laughs> Ale co? Jaj. No weź tu graj, weź tu graj. Dwa to za malutko będzie, za malutko. Pisklaki przyzwać nie. Tak. Jedyne co, to chyba jeszcze tego Denatriusa puścić. Nie wiem, sam co robić mam. <laughs> Bo dwa, no weź tu załatw ich, weź tu ich załatw. <laughs> Jednej karty brakuje, jednej karty takiej. Miałbym pomysł na to, ale nie, ale nie.
Niech światłość doda mi cierpliwości.
No dobra, no trudno. Tutaj, żeby przetrwać jeszcze, to muszę to zagrać, no.
Pamiętajmy o poległych.
Muszę to zagrać, nic innego. Żeby przetrwać. <laughs> Na wałę. <laughs> No i jedzie tutaj, jedzie. Poleci. Wow, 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 wow. No pięknie, pięknie, pięknie. No ale trochę nazdrowiliśmy się, tak? Dziadek się trochę nazdrowił. Ha! Nakradł życia, ale trochę się nazdrowiliśmy. No jeszcze 6, jeszcze 6. Wow, wow, wow. Albo 8, 8. Albo jeszcze więcej. Wow! <laughs> Miedziobrody jeszcze wpadł. <laughs> Okrzyk. Okrzyka dał obojowego. Wow, ale czy mu starczy? No czy mu starczy tutaj? Czy mu starczy? Czy mu starczy? No.
Mam nadzieję, że nie. <laughs> Ale może tak. <laughs> No, może tak. Łaś, to ładuje pięknie. Pięknie, łach. Ale zabraknie czy nie? Oglądajcie. <laughs> Nie, chyba mu starczy. Starczy mu. <laughs> Nie, tego nie chciałem. Wow, pięknie. Ale pięknie, pięknie załatwił sprawę. <laughs> No nie. <laughs> No dobrze, no starczyło nam dwa, starczyło dwa. No dobrze, nie policzyłem, dobrze, nie policzyłem, ale dobra. <laughs> Gramy z uśmiechem, no. Mamy zwycięstwo. Mamy zwycięstwo. Wow, nawet z 10 na 9, okej. Diamencik, to mi się zaczyna podobać. <laughs> Okej, no dobra. Także już teraz na poważnie. Na poważnie. Dwie talie przedstawiłem tutaj paladynów, tak? Wybierzcie sobie, która jest lepsza, <laughs> którą warto pograć. Ja myślę, że i jedna, i druga jest dobra. Jedna i druga. Ale tutaj dajcie komentarze. Jakby co, przedstawię w następnym odcinku, jak one wyglądają, tak? Jak wygląda mech, jak wygląda ten paladyn, co <clears throat> przed chwilą właśnie dziadek pograł. <laughs> No dobra, dzięki bardzo za uwagę. Jak tam wam się podoba, no to liczę na jakieś tam subskrypcje, tak? Suby, o, w suby mówicie na to. <laughs> Suby. No, jak ktoś nie zasubuje, no to nie, to przegapi pewnie następny odcinek, no. <laughs> Dobra, nie przedłużam. Pozdrówki dla wszystkich, życzę jak najwięcej wygranych. Proponuję tutaj obejrzeć te filmy w prędkości dwa razy szybciej. <laughs> Bo dziadek powoli gada, powoli. <laughs> Gaworzy. No i do zobaczenia, no, do zobaczenia. Jakby co, jestem na streamie jeszcze, tak? To wpadajcie, wpadajcie. Pozdrówki jeszcze raz i do zobaczenia <clears throat> jakby co, tak? Do zobaczenia. Okej.